Witajcie. Nadal jesteście na kanale Edzia w przyczepie, a nie Edzia na rybach. Grzybów nie ma, ryby nie biorą, więc postanowiłem nagrać dla Was wstęp do dzisiejszego odcinka. A propos grzybów, w przyczepie był grzyb, więc pokażę Wam, jak bardzo woda zepsuła podłogę i ściany. Poprzedni właściciele włożyli dużo wysiłku w to, żeby przyczepę ocieplić. Po bokach ścian nałożyli po osiem centymetrów styropianu. osiem z jednej, osiem z drugiej. Mamy szesnaście centymetrów ubytku na szerokości przy tak małej przyczepie. Uważam, że to jest strata miejsca, którego i tak jest bardzo mało. Będziemy inaczej ocieplać, izolować termicznie tę przyczepę. Póki co musimy wszystko zerwać. Zbudowali tak misterne konstrukcje, że myślałem, że zrobię to w jeden dzień. No niestety nie. Będę to dzielił na części dwie. Dzisiaj część pierwsza, niebawem będzie część druga. Ja zrywam, odrywam, odkręcam, a żona, żona snuje plany. Chciałaby pomieścić tam wszystko. Kibelek z prysznicem, dużą kuchnię, pełnowymiarowe łóżko, jadalnię, klimatyzację, najlepiej taką wydajną, ciepłą wodę, zimną wodę, wszystko. Próbuję jej wytłumaczyć, że wszystko się tam nie zmieści, bo przyczepa jest naprawdę mała. Mała to znaczy bardzo mała. W międzyczasie zmieniła się koncepcja, szyby miały być polerowane, ale z powodu licznych pęknięć wewnątrz struktury szyby doszliśmy do wniosku, że będziemy wymieniać je na nowe. Więc kolejny wydatek. Ale myślę, że będzie się opłacało. Ten wstęp nagrywam z kempingu Półwysep Sielanka. Piękne miejsce, w którym staramy się spędzać jak najwięcej czasu. Cisza, spokój, woda, jezioro. Jezioro, woda. Ryba się rzuciła. Lasy. Przesłanie dzisiejszego odcinka to dacie radę. Gdyby przyszło Wam na myśl, żeby kupić przyczepę do remontu i ją odremontować według własnego uznania, uwierzcie mi, to nie jest trudne.
Wykorzystując proste i tanie narzędzia, niedrogie komponenty, można taką przyczepę doprowadzić do stanu naprawdę fajnej używalności. Fajna używalność. Do dobrego stanu, gdzie można wyjechać na kemping, nie wstydzić się wpuścić tam gości i komfortowo się wyspać. Więc uwierzcie mi, jeżeli ja, przeciętnie ogarnięty narzędziowo facet, dam radę, wy radę dacie tym bardziej. Mówiłem, nie jest to trudne. Wystarczy tylko dobry plan, pomysł, trochę czasu i będzie. Jeśli chodzi o czas, to tak jak z każdym remontem. Wszystko wychodzi trzy razy dłużej niż zakładaliśmy. Jeśli chodzi o kasę, zazwyczaj wychodzi dwa razy więcej niż myśleliśmy. Więc trzeba być przygotowanym na to, żeby budżet był dosyć elastyczny, a czasu, żeby móc wygospodarować więcej niż zakładaliśmy. Tak wychodzi, tak będzie u mnie, tak będzie i u Was. Tego jestem pewien. Być może będziecie ciekawi, skąd się wzięły grzyby w przyczepie. Hmm. Poprzednicy albo poprzednicy poprzedników nie uszczelnili otworów w konstrukcji i woda zwyczajnie wciekała do środka. Było jej na tyle dużo, że podłoga tej części tylnej jest zgnita. Grzyb wszedł na ocieplenie ściany z pilśniówką na około dwadzieścia pięć centymetrów. Zapach stęchlizny mam nadzieję, że się już ulotnił, bo przyczepa wietrzy się już kilka dni. Wieczorem będę w domu, sprawdzę. Mam nadzieję, że będzie nadawało się do pracy jutro. Więc tak. Przyczepa musi być szczelna. Ta nie była. Pod każdym filmem będzie link do arkusza kalkulacyjnego, w którym będziecie mogli wejść i zobaczyć, jakie poczyniliśmy wydatki na poczet tego remontu. Dodatkowo, jeżeli będę wykonywał jakiś projekt, no nie wiem, okrągłe deseczki do ramy okna, cokolwiek, podłoga, e, będą też umieszczone pod spodem P D F-y z rysunkiem technicznym i z wymiarami. Być może Wam to pomoże, a być może Wam to pomoże.
Co, Haru, ty jeszcze tutaj weszłaś? Harusiu, o! Jeszcze ciebie mi tutaj, Haru, brakowało. <clears throat> Jakaś taka gumka była. Sio, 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 Harucha. O, Rety, rety, rety. O rety. <laughs> Co tutaj jest? Zobacz, pokaż się. Pokaż się tutaj do kamery. Widzisz? Ale tu nisko. Kto mi towarzyszy? Zobacz. Lusia. Wszystko lata, nie dziewczyny? Lata, lata. Jedno koło. Drugie koło. Lusia, Lusia. O, trzecie koło. Czwarte koło. O. No. Śrubaczek. I już się zmęczyłem.
Coś ci pomóc?
Śrubki. To trzymaj te śrubki.
No. Chyba trzeba było sobie jakieś opakowanie do śrubek wziąć.
Śrubki są do wyrzucenia.
Aha, no to po co mi każesz je trzymać? To trzeba i tak opakowanie wziąć, żeby wrzucać.
Przyszła żona i dręczy.
A nie taki nieprzygotowany przychodzi. Proszę, na śrubki. No.
No.
Tutaj jest kibelek, nie? Siedzę sobie na kibelku, nie? To tak, dotąd musi być, żeby tak jeszcze swobodnie ramiona rozpostrzeć.
Już siedzisz?
I tak dotąd musi być.
Ale ty chcesz kaczuchy tańczyć na kibelku, czy jak?
I tutaj dotąd musi być co najmniej.
I nogi wyprostowywać?
Tak, dotąd musi być. I tutaj gdzieś dotąd. Nie wiem, czy dobrze.
A reszta przyczepy?
A reszta to łóżko.
<laughs>
Dobrze, że ci powiedziałam, nie?
Dobrze, że mi powiedziałaś, bo... A, sam bym nie wpadł na to.
No właśnie, byś długo kombinował.
Do jutra. Co najmniej. Siedziałbym tu jak sierota. <laughs> Załamany.
Żeby tylko.
A to się okazało, że żona powiedziała, że tu jest śrubka.
No. Nie je...
A...
Powiedziałam nie jedna.
I nie jedna. Ale nie będziemy tego używać, nie?
Nie, nie, nie. O. No i dzięki mnie tak szybko to poszło.
Dobrze. To zanieś tam gdzieś.
A, i widzisz, i to jeszcze było, miałam rację, przyczepione jeszcze było do tego. Widziałeś?
Było, no. Widziałem, odkręciłem.
No. No. Bo byś nie widział.
No nie widział. A tak, teraz już widzę.
Ja mam takie ciężkie nosić, ja tego ciężkiego nie będę nosiła.
Dobrze, że odkręciłem.
Ja mogę lekkie rzeczy, jak mi to rozmontujesz na lżejsze te, to ja to przeniosę.
Nie. Tak.
Tak.
Ja ci rozmontuję.
A ty mnie nie filmuj.
A ty co?
Mówię do gimbala, żeby mnie nie filmował.
<laughs> Wiesz, jak już rozmawiasz z gimbalem, to są na to...
Bo się, bo się tutaj obraca.
To są na to leki. Już wtedy nie będziesz rozmawiała z gimbalem. Harusia, uwaga Haru, uwaga, uwaga.
Haru, chodź tutaj. Chodź, chodź, bo jeszcze na łepek ci spadnie. Będziesz moim zabezpieczeniem. Teraz na mnie nie rzuci. Teraz na mnie nie rzuci, no bo Harusia jest tutaj. Nie rzuci na bancie szafki, no mówię ci, tak niby przypadkiem. Hmm. Pieskowi by krzywdy nie zrobił.
No pieskowi bym nie zrobił krzywdy.
No i można?
Czy takie lekkie może być?
Można. Można. Ciężkie to jest jak cholera i tak. Można? Tak zrobić? Można, tak?
No to i dalej, proszę bardzo. Słabo widać.
Mhm. A wyczyści się to tak, że nie będzie takich tych śladów?
Co to są takie te ślady?
No widzisz, że porysane jest to okno, nie?
To są popękania, to jest popękane.
Czyli to się nie nadaje już do użytku. Bo...
Nadaje się, tylko że
Ale wyczyści się i będzie gładkie, czy będzie takie popękane cały czas?
będzie przeźroczyste, popękane.
Oj, to nie. To mi się nie podoba. Musi być gładkie.
Jak gładkie. Będzie...
Jak, jak pupcia niemowlaka.
Mieliśmy szczęście, bo akurat byli panowie po gabaryty i wzięli nam szafkę. No i...
I jeszcze jedno. Jak zrobisz tą przyczepkę, to mnie przeniesiesz przez jej próg.
No.
Tak, kochanie. A motywujesz?
<laughs> Jak zrobimy, bo będzie to wspólnymi siłami, to przeniesiesz mnie przez próg.
A jak będę cię przenosił, to...
Przez jej próg. <laughs>
Jak będę cię przenosił, to czyimi siłami?
No twoimi. Na czyimi?
No wiesz, nie mogę się za bardzo męczyć w takim razie.
E, gdzie masz miarkę do mierzenia?
W biurze.
Gdzie? Żebym nie szukała w tym bajzlu.
Ty masz bajzel.
No gdzie?
Jak wejdziesz po prawej stronie.
Po prawej stronie jest laser.
Laser po drugiej prawej. Po tej. To jest lewa.
No ale laser jest po prawej, jak wejdę do biura z y, mieszkania.
A jak wejdziesz z dworu?
Ale nie wchodzę z dworu. Wchodzę z mieszkania, tak?
To na wprost. Macie żony? Ja mam. Jak łóżko musi być? Jak tyle?
No.
sto czterdzieści?
No.
No to nic więcej poza łóżkiem się nie zmieści. To jest mini przyczepka, a nie przyczepa. Negocjujmy. Kurde.
Trzeba ją powiększyć.
Jak dotąd chcesz mieć łóżko i dotąd chcesz mieć kibel.
Nie, dotąd kibelek.
Dotąd. Aha, to zostaje nam jeszcze piętnaście centymetrów miejsca.
Na szafkę.
Na szafkę. O Boże. Już wszystko wiesz.
Nie wszystko wiem. Zaraz będę wszystko wiedziała.
Weź przynieś te worki.
Zaraz przyniosę, nie marudź. Teraz jestem zajęta innymi ważniejszymi rzeczami niż twoje worki.
Czym jesteś zajęta?
Ważniejszymi rzeczami niż twoje worki.
Czyli?
Planowanie.
Planowanie.
No i chciałeś, żebym ja tak spadła, tak? O to ci chodziło.
Zastawiłem pułapkę.
Właśnie o to i widziałeś? Widziałeś, sam się na swoją pułapkę tutaj załapałeś.
I połamałem.
Tak.
To była pułapka na ciebie.
No, tak.
Kolejny raz się nie udało. No?
Tutaj będzie miało sto dwadzieścia centymetrów, więc spokojnie z tej strony, wiesz, można nawet tu już leżeć, nie? Z tej strony i z tej strony można leżeć, nie?
No.
Tu i tu.
Jak leżeć tu i tu?
To znaczy, no będzie dużo miejsca takiego, żeby usiąść sobie przy stole, tak?
Ale tu nigdy nie będzie dużo miejsca.
Ale będzie sto dwadzieścia centymetrów, więc jak się do spania, no to
Co na to?
no to się ktoś, dwie osoby zmieszczą do spania, jak się to rozłoży na sto dwadzieścia to musi być, a do siedzenia to będzie super dużo miejsca.
Masz piękny profil, ci powiem.
Ej, no nie może mnie filmować, ja się nie zgadzam, nie wyrażam zgody na nagrywanie. Nie wyrażam zgody, powiedz mu.
No. Mu. <laughs>
No.
Oczywiście potrzymaj worek chociaż.
No dobra, będę trzymała ci worek już.
Przydaj się.
No jak, cały czas tutaj robimy.
No. Nie jest za ciężki styropian?
Porozmawiamy sobie w domu. Bo ja bym chciała ocieplone te ściany.
A zimno ci?
Nie, żeby na gołą ścianę od razu tapicerkę nakładać, bo będzie za zimno.
Komu?
Mi.
Już nie będziesz tym jeździć.
Będę jeździła. Jak się pokłócimy, pojadę tym.
To jedź, masz, masz już jedź!
Jak będzie ta kuchenka. Ej, on mnie na cały czas nagrywa. Odwróć się. Tu. Tu wychodzi twój pan.
Jaki pan? Aaaa! To był skok. O, zagrało się.
Jak to grube ocieplenie ściągniemy, to tutaj kupę miejsca będzie.
Jak ściągniemy, jak ty siedzisz, nic nie robisz? Jak ja ściągnę ocieplenie?
Jak poma- pomagam ci. Bo jak to będzie łóżko składane, no to gdzieś trzeba będzie chować te bety, nie?
No będzie trzeba chować graty.
Bety.
Bety.
Po poznańsku bety.
Bety. Opowiedz, co to jest bety po poznańsku.
W kościele.
Pościele. Po poznańsku. Bo gdzie się urodziłaś?
W Poznaniu.
Poznajmy się bliżej. Gdzie, Madziu, się urodziłaś?
W najpiękniejszym miejsc, mieście w Polsce, w Poznaniu.
A gdzie mieszkasz?
<laughs> W drugim najpiękniejszym mieście w Polsce, w Rogoźnie.
Tak. Gdyby nie Warszawa, Rogoźno byłoby stolicą Polski.
I co myślisz o tym? Ocieplić ją jednak taką srebrną folią, nie?
Tak, tak, tak. Srebrną folią.
Taką na centymetr chociaż, nie?
Ona nie ma centymetra.
A ile ma?
Ona jest mniejsza, ona jest cieńsza, bo ona jest zaawansowana technologicznie. To jest technologia kosmiczna. Tym ocieplano e, rakiety.
A jakby zrobić ocieplenie ścienne
I ocieplano tym o, ocieplenie ścienne.
zamiast podłogowe? Bo tam widziałam, to są tylko maty.
No są tylko maty.
No i można na ścianę je walnąć.
No walnąć. I trochę na sufit. Nie, na sufit nie, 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 nie.
Ale na ścianę można.
Mało, ale na ścianę tak. Wszystko zrobić w matach. I tą folią ocieplali też kosmonautów, żeby im zimno nie było. Wiesz, im było swobodnie się ruszać w takiej folii. A, fuck.
No i co? I tylko mnie stopujesz w pracy.
No co to?
Uwaga, uwaga, ja już tu czekam, a tutaj nic, nic nie wychodzi.
Harucho?
No dalej wychodź z tym łóżkiem.
A może najpierw odkręcić uchwyty?
E, po co? Zobacz, odkręciłam? Nie potrzebowałam, tak?
Okej.
Nie będę się godzinę bawiła.
Nie będziesz się godzinę bawiła. Oła! Tu nisko.
To nie ja.
Ała!
Tym razem to nie ja.
Z czego się śmiejesz, dziewczę?
Bo tutaj w ogóle mi nie uciekniesz.
No nie ucieknę.
Nie schowasz się.
No nie, a czemu mam ci uciekać? Przecież ja się ciebie nie boję.
Nie o to chodzi, ale wiesz, będziemy mogli bardzo długo rozmawiać ze sobą.
<laughs> No.
Wiesz, że musisz dużo ciąć, nie? Z tego, co tutaj idzie.
Nie będę nic ciął.
Będziesz ciął.
Świat pozna cię prawdziwą, tak jak ja cię znam. Ludzie myślą, że jesteś miła, uśmiechnięta, a żona mnie poniewiera i bije po nocach, kiedy śpię.
Będziesz ciął. Nie, nie, nie wyrażam zgody na filmowanie i nagrywanie mojego głosu. Powiedziałam to jasno.
Dzieci nie biła, ale mnie non stop. Wyrzuciłem to z siebie.
Będziesz to szlifierką czyścił? Chyba tak, nie?
Mówiłaś, że nie.
Troszeczkę trzeba będzie. Po tym gipsie, po tym wszystkim trzeba troszeczkę tak przejechać tym, nie? Klejem. Po kleju.
No myślę, że tak.
No.
Będzie trzeba, kochana, chociaż mówiłaś, że nie będzie trzeba.
No bo nie wiedziałam, jak jest tam w środku.
Jak nie wiesz, to nie gadaj.
Nie będziesz mi mówił, co mam mówić, a czego nie mówić. Będę sobie mówiła, co chcę.
Jak zwykle. O! I już. Teraz tylko to wywalimy. Oh. Harusia, nie pomagasz. Haru, uciekaj mi stąd. Uciekaj mi stąd, Haru.